Zamknęłaś
Gdzie, czemu nie chce się otworzyć?
Kobiety nie umieją otwierać samochodu.
Stres przed kamerą. Zadam ci pytanie.
No nie wiem. Zastanawiamy się, czy dojedziemy na siłownię, bo mamy rezerwę paliwa od kilku dni i jeździmy cały czas na niej. Ile kawy wypiłaś przed?
Wypiłam jedną maczę.
Jedną maczę. To za mało. Słuchajcie, od jakiegoś czasu jeździmy sobie samochodem w ogóle na siłownię, zamiast chodzić pieszo, bo zawsze chodziliśmy pieszo, nie mieliśmy samochodu, ale od jakiegoś czasu no mamy ten komfort, że możemy samochodem. Jest listopad i no wygodniej jest, nie? Więc dzisiaj Marta tak na zmianę sobie jeździmy. Czasem się kłócimy o to, kto prowadzi, ale zazwyczaj tą kłótnię wiadomo, kto wygrywa.
Może powinniśmy w kamień, papier, nożyce grać.
Simonte. No i co, jedziemy tym samochodem na siłkę. Ja dzisiaj mam trening push i powiem wam w tle, jak aktualnie trenuję, co tam u mnie słychać i tak dalej. A ty, Martuś, co masz dzisiaj? Oh shit, czekaj. Jakaś awaria tu się stała. O Jezus Maria, stała się awaria.
Dzisiaj robię pośladki. Nogi.
Zaskoczyłaś mnie naprawdę. Okej, jestem już po treningu, Marta jeszcze robi trening, więc za chwilkę tutaj dojdzie do nas i omówię sobie ten trening. Też powiem wam tak mniej więcej, no dawno mnie nie było na YouTube, nie? W ostatnie 2 lata byłem bardzo nieregularny z wielu powodów, ale głównie no to wiadomo, wypalenie po pewnych kilku latach tworzenia czegoś. W końcu przychodzi taki stan, że nie wiemy, co robić dalej, to już w pewnym momencie nam się znudziło, musimy przemyśleć wiele kwestii, też zmieniamy się jako ludzie. Ja mam teraz 27 lat, jak zaczynałem YouTube'a, miałem około 20, więc dużo w mojej głowie się zmieniło i musiałem przewartościować sobie pewne rzeczy. Ostatnio w internecie odwala się wielki syf, te wszystkie gale, patologiczne walki, te dramy. No musiałem sobie przewartościować wiele rzeczy i zrobiłem to i wracam w nowym stylu. To jest taki, powiedzmy, stary styl, ale nowy Simonte. Także nie przedłużając, jestem aktualnie w formie życia, bo to, że nie wrzucałem na YouTube'a, nie znaczy, że nie trenowałem. Wręcz przeciwnie, jakby ja nie potrzebuję nagrywać siebie, żeby trenować. Trening jest moją pasją, ja to kocham i nawet jakby ktoś mnie nie nagrywał, właśnie jak ktoś się pyta, co jest dla ciebie pasją, to odpowiedzią na to pytanie byłoby, jakby nikt nie patrzył, nikt za to ci nie płacił, to i tak byś to robił. Właśnie jakby ja cały czas trenowałem, mimo tego, że nie wrzucałem tutaj filmów, nie nagrywałem tego, nie muszę pokazywać tego, że trenuję, żeby chodzić na siłownię, bo ja to kocham, więc przez te ostatnie 2 lata, jak byłem mniej regularny, no to trenowałem bardzo ciężko i no widzę tego efekty, bardzo widzę efekty. Na przykład tutaj mieliście przed chwilą na przebitce, jak wyciskałem sobie hantle na barki 40 kg, kiedy gdzieś mogłem o tym pomarzyć i wyciskałem może 20-25 kg, więc jestem najsilniejszy w życiu, mam też najlepszą formę w życiu aktualnie. Może nie pod względem tkanki tłuszczowej, ale na pewno jakby całościowo, jak spojrzę na swoją sylwetkę, no to jest bardzo fajnie, jakby jestem z tego bardzo zadowolony, jak na to, że jestem osobą naturalną, To ostatnie 2 lata, gdzie pierwszy taki progres, wiecie, w pierwszych 2 latach widać taki największy, no to teraz jak mam te 8 lat stażu, to od 6 do 8 roku stażu zrobiłem chyba większy progres niż od 4 do 6 roku stażu, bo zrozumiałem wiele rzeczy i zmieniłem wiele rzeczy w swoich treningach na lepsze, więc widzę tego efekty, więc nie ma takiej wymówki, że na sucho to tylko trawa urośnie, naturalnie to tam, nie wiem, możecie tylko coś tam, coś tam. Nie, to są bzdury. Jak trenujecie na przykład 5 lat i zastanawiacie się, może powinienem już wejść na bombę czy coś takiego, uwierzcie mi, nie warto brać sterydów. Jakby, nie wiem, ze swojego doświadczenia, bo nigdy nie brałem, ale no widać po ludziach, którzy biorą, że no to nie jest zdrowe, jasne, to jakby sport nie jest zdrowy, dlatego róbmy to rekreacyjnie i dla zdrowia trenujmy, bo to jest piękniejsze i jest z tego większa satysfakcja. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Aktualnie trenuję dosyć na spontanie, bo za 2 tygodnie otwierają nam nową siłkę, tą siłkę, którą widzicie, ona jest ze mną od początku YouTube'a. Trenuję na niej 8 lat, czy nie wiem czy 8, bo w sumie te swoje początki siłowni jeszcze miałem na takiej akademickiej siłowni, więc może nie 8, ale za 2 tygodnie otwierają nam nową siłownię w moim bloku na parterze, to będzie, jak to się nazywa, Just Gym, o, 2,5 tysiąca metrów kwadratowych, będę mieć siłkę w miejscu zamieszkania, niesamowite, będę sobie schodzić, nagrywać dla was tam regularnie filmy, więc za 2 tygodnie nowa siłka, czekam na Martę i jedziemy do domu i jeść, pokażę wam, co tam jem i tyle.
Specjalnie bluzy nie założyłeś, no.
Kiedy teraz?
No.
Nie, bo jest ciepło, zobacz, jak słoneczko świeci.
Faktycznie, 10 stopni.
A nagrywasz mnie tak, że mi łeb ucina te.
No bo łapa ważniejsza.
Chciałem powiedzieć, że ci ludzie, co cały czas chodzą w kurtkach, w bluzach i non stop narzekają, że im zimno, le, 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 to są ci ludzie, którzy najczęściej chorują. A taki Simonte, żonobijka, zima, śmieci wychodzę, coś tutaj, ten, do żabki, w krótkich spodenkach i co? I nie choruję. Ludzie myślą, że morsować, żeby trzeba, to wchodzić do wody trzeba. Nie, można morsować na co dzień i te 5 minut dziennie trochę powalczyć z tym zimnem. Niech układ odpornościowy, wiecie, adaptacja, tak jak na siłkę, to też tutaj. A Szpanią dojechaliśmy, wysadzam cię tutaj i ja jadę zatankować samochód. Marta zawsze mi napisze listę zakupów taką beznadziejną, porozrzucane wszystkie rzeczy, a ja potem chodzę po sklepie i szukam 30 minut jednej rzeczy. Z kobietami jest tak ciężko, mówię wam, masakra. Okej, nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo trochę wieje, ale no trudno, jest ładna pogoda, więc korzystam, łapię słońce ile się da, mimo tego, że listopad. Słuchajcie, po treningu ostatnio najczęściej walę sobie shake'a, gdzie mamy 300 ml mleka, 40 gramów nasion chia, 2 banany, odżywka białkowa 30 gramów z GymBeama, bezsmakowa, najlepsza na świecie odżywka z Simonte 5 kodem macie rabacik.
Ten posiłek ma 750 kalorii i 45 gramów białka i zastępuje mi jeden z obiadów, dzięki czemu mogę jeść więcej, a jak po tytule widzicie, moim celem aktualnie jest budowanie masy mięśniowej. No i właśnie, możecie się zastanawiać, jaki jest mój cel nagrywania tych filmów, co chcę w najbliższej przyszłości robić na tym kanale. A więc chcę vlogować, chcę pokazywać po prostu to, jak rozwijam się sylwetkowo, nauczać Was oczywiście też o diecie, treningu. Taki vlog jak dzisiaj to będą kolejne. Dzisiaj mamy w tytule jedynkę, więc będzie drugi, trzeci, czwarty, piąty, 10. i 15. I będę wrzucać po prostu losowe jakieś fragmenty z mojego dnia i pokazywać, jak jem, trenuję, dosłownie tak, jak jest w tytule.
To jest bardziej kwestia doprecyzowania już później, co ewentualnie miałoby się zadziać, nie? Ale to raczej nie będzie problemem. To jest to.
Ale wiadomo, jeśli jakby trzeba, no to trzeba i koniec tematu. Nie no, powiem wam, że jestem typowym facetem, nie? Ja przed chwilą rozkładam ten dywan, bo przyszedł nam z pralni, odesłaliśmy, bo był pobrudzony. I wołam Martę, mówię jej, słuchaj, ten dywan jakiś taki żółty jest, przecież on był bielszy. Jestem tak głupi, nie? Ja mam przecież okulary, które odbijają niebieskie światło i one mają taki ciepły odcień. Po prostu wszystko jest tak ciepłe. I w tych okularach ten dywan jest taki żółty właśnie, ja się przestraszyłem, że coś jest nie tak z nim. A teraz będę robić sobie makaron bolognese, czyli to, co zjem cały czas, bo uwielbiam, to jest mega łatwe, ale już wam nie będę pokazywać całego przepisu. Bardzo prosty i w razie, że go wklejam wam tutaj screena z mojej diety, z której korzystam na co dzień. Biorę się za gotowanie, bo jak mówiłem, muszę robić masę, bo teraz jest zima i muszę robić masę. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, czy w ogóle podoba wam się ten pomysł na taką serię vlogów, gdzie będę wam pokazywać, co jem, jak trenuję, też dawać wam oczywiście jakieś rady, bo to nie jest tak, że ja będę vlogować o wszystkim i o niczym. Każdy vlog będzie miał jakiś cel. Załóżmy, w danym vlogu będę chciał wam powiedzieć coś o treningu barków, to wezmę aparat na siłkę, nagram ćwiczenia na barki i też wam będę przemycać tam wiedzę, także to nie jest tak, że to będzie takie vlogowanie, no wiecie, o co chodzi, takiego czegoś akurat nie lubię i nie przepadam za czymś takim. No i ostatnia rzecz, o której chcę powiedzieć, to darmowe szkolenie, o którym nie mówiłem chyba na YouTube, na pewno nie <laughs> mówiłem, bo nic nie nagrywałem przez 2 lata, ale mówię non-stop na Instagramie, dlatego mówię też tutaj. Słuchajcie, jeśli chcecie darmowe szkolenie 30-minutowe, gdzie wytłumaczę wam wszystko o diecie, treningu, co musicie wiedzieć, obliczę nawet za was zapotrzebowanie kaloryczne, to wystarczy, że wejdziecie na mojego Instagrama tutaj i udzielę wam dostępu, tam macie całą instrukcję, ale w zasadzie wystarczy, że do mnie po prostu napiszecie, ja wam wysyłam link do tego szkolenia. Zrobiłem to po to, bo wiem, że teraz będę bardziej vlogować i chciałem zawrzeć całą wiedzę w takim jednym filmie, żebyście nie musieli oglądać moich 30 filmów i zastanawiać się co, jak, po co i dlaczego. Jest jedno miejsce, w którym dowiecie się wszystkiego, w którym wam pomagam. Później wszystko wam wysyłam, co i jak i po co, dlaczego. Yo.